Bracia, w Antiochii w tym momencie zawrzało. W tym momencie było naprawdę wielkie ożywienie. Dlatego, że została obwieszczona tajemnica, która zmienia radykalnie podejście do siebie, do innych. Oto ci, którzy rozumieli swoją historię jako historię ciągle składanych obietnic, jako historię wielu proroctw wypowiadanych, słyszą, że dzisiaj, teraz otrzymują obwieszczenie spełnienia się tego wszystkiego, na co czekali ojcowie, praojcowie, na co oni od dzieciństwa czekali, że oto to spełnia się teraz w przepowiadaniu tego Pawła, że oto teraz dociera do nich wiadomość, że jest możliwe to, co wyznawali wprawdzie ustami, o czym śpiewali w psalmach, ale jakoś niedowierzanie pokrywało to wszystko. Święty Paweł nawiązuje do pewnych tęsknot, do pewnych rozczarowań także, jakie mieli. Od ilu wieków czytali psalmy, w których było powiedziane, że Dawid nie ulegnie skażeniu. Od ilu wieków czytali psalmy, w których obwieszczano było to, że tron Dawida będzie na zawsze. A patrzyli na ruiny. Patrzyli na pozbawione splendoru królestwo. Patrzyli na własną historię, która jest ciągle i ciągle naznaczona tęsknotą, ale nad którą ciągle jest wypowiadane słowo obietnicy. Kiedy słyszeli, kiedy śpiewali psalmy, drżało w nich serce, a tęsknota się odzywała. Odzywała się bólem. Kiedy wreszcie nastanie ten moment, kiedy nasza historia znajdzie swoje spełnienie i swój sens, ukoronowanie, kiedy nadejdzie to obiecane. Kiedy stanął Paweł pośród nich, tak jak staje dzisiaj pośród nas, w mocy tego słowa, mówi, Bóg dokonał czegoś więcej niż tylko to, co wyście sobie w waszym zamyśle przewidywali co do zbawienia, co do ratunku, jaki ma Bóg wyprowadzić pośród ludu.
Oto macie historię naznaczoną różnymi ciemnościami i jasnością. To macie historię, która przechodzi przez pustynię, wchodzi do ziemi obiecanej, potem jest wygnanie. Oto macie historię życiową, w której wszystko tak jest niestabilne. Ostatecznie macie historię, która dokąd prowadzi? Dokąd prowadzi twoja historia? Dokąd zmierza to wszystko, co jest naznaczone twoim grzechem, twoją niewiernością? Masz prawo, które ci mówi, jak pięknie mógłbyś żyć, a ty widzisz, że nie możesz tak żyć. I dokąd to wszystko zmierza? To wszystko zmierza do śmierci, bo zapłatą za grzechy jest śmierć. Masz przykazania Boże, masz dekalog, masz prawo Boże. Do czego ci ono służy? Do tego, żebyś poznał, że twoje życie zmierza do śmierci, do grobu, że ty nie jesteś w stanie tego wypełnić, że ciąży na tobie przekleństwo zapisane w prawie, bo powiedziane: przeklęty każdy, kto nie wypełnia przykazań tej księgi. Wypełniłeś wszystkie przykazania tej księgi? Wszystkie? Nie wypełniłeś chociaż jednego, ciąży na tobie przekleństwo, które mówi, winien jest śmierci. I to jest historia, w którą chce wejść Chrystus, w którą przychodzi Pan. Historia naznaczona śmiercią, historia naznaczona grzechem, historia przypieczętowana przez wyrok prawa. Czy 10 przykazań Bożych jest dla naszego usprawiedliwienia? Czy ktoś znajduje w 10 przykazaniach Bożych usprawiedliwienie dla swojego życia, czy raczej ciążący na nas wyrok, który mówi: nie wypełniłeś tego prawa. Nie wypełniłeś tego prawa. Pokładasz ufność w prawie? Pokładasz ufność w tym, że pewnego dnia jednak zaciśniesz zęby i już chociaż będzie jeden taki dzień, że od świtu do nocy wypełnisz co do joty wszystkie przykazania prawa. Wierzysz w to? Że zbawienie będzie wtedy, kiedy przyjdzie taki dzień, kiedy ty w końcu będziesz cnotliwy bez zarzutu. Wierzysz w to? Przeklęci jesteśmy wszyscy w mocy prawa, bo na skutek tego, jaka jest ta nasza skażona po grzechu pierworodnym natura, nie jesteśmy w stanie wypełnić tego prawa. Dlatego prawo zostało nam dane jako wychowawca. Do czego miało nas prawo wychować? Że nie jesteśmy bogami, że nie dokonamy dzieła Bożego, że nie dokonamy tego, co boskie mocą ducha ludzkiego.
Będziemy więc pokładać ufność w naszej silnej woli? Będziemy pokładać ufność w naszych planach wydoskonalenia się? Próbuj. Ile masz lat? Ile razy próbowałeś? Ile razy byłeś u spowiedzi? Ile razy mówiłeś, więcej nie będę? Jeszcze dalej pokładasz ufność w tym, że pewnego dnia przyjdzie taki dzień właśnie twojej nieskalaności i to będzie dzień twojego zbawienia? Oto obwieszczona nam jest inna tajemnica. Tajemnica, która mówi, że ta nasza grzeszność, znana Bogu od zawsze, musiała się dopełnić, musiała się wypełnić w naszym odrzuceniu zbawienia. Chociaż czytaliśmy zapowiedzi proroków, chociaż żyliśmy obietnicą na łaskę, kiedy ona przyszła, odrzuciliśmy ją, bo byliśmy przywiązani do tej iluzji, że my się zbawimy, bo w końcu wypełnimy prawo. W końcu. I nareszcie będę mógł stanąć przed lustrem i powiedzieć, jesteś spoko. Tak. Jesteś w porządku. No teraz to ja mogę tobie spojrzeć prosto w oczy. Przywiązani do tej iluzji, wypełniając test przykazań Bożych i innych, prawda? Już ktoś nam chce mówić, koniec, czas się, nie, nie, jeszcze zdążę coś dopisać, jeszcze zdążę coś dopisać. Jak uczeń w szkole, który wierzy, że jeszcze dać mu tylko 5 minut, a on już na pewno dopisze wszystko i będzie piątka z tego, albo przynajmniej zda ten test. Nie? A tu już przychodzi czas i wyrywa ten test z jego ręki. Nie, nie, bo jeszcze 5 minut, na pewno się uda. To przywiązanie do prawa, do tego, że ja dam radę, musiało zostać obnażone, musiało zostać zdemaskowane. Najpierw przez prawo, a następnie przez to, że odrzuciliśmy zstępującą darmo łaskę. Bo co było gorszące w Jezusie Chrystusie, w którym przecież wypełniały się wszystkie proroctwa, było gorszące to, że obwieszczał darmowość łaski, darmowość Bożej miłości, że szedł do prostytutki, do celnika, do jawnogrzesznicy, takiej innej napiętnowanej i mówi: ty jesteś synem Abrahama, ty jesteś córką Abrahama, to na tobie spoczywa przymierze, obietnica. Dzisiaj zbawienie staje się udziałem twojego domu, a wszyscy przywiązani do testów, które wypełniają, mówili: jak to on tak bez testu? Jak to on tak ma już od razu zbawienie, bo na drzewo wszedł? Bo na Jezusa spojrzał? I było zgorszenie. Było zgorszenie i tego Jezusa postanowiono się pozbyć. Postanowiliśmy się pozbyć.
Bo jak to? A co? A te całe moje staranie? A to całe moje staranie o to, żeby być porządnym człowiekiem? Pewnego razu mówię w takiej rozmowie, ale popatrzcie na dobrego łotra. Dobrego, niedobrego. Popatrzcie na tego łotra na krzyżu, w którym nic nie uznano za dobrego. On sam uznał, winien jestem śmierci. W ostatniej chwili spojrzenie na Chrystusa, bez możliwości naprawienia wszystkich krzywd. I on jako pierwszy wstępuje razem z Chrystusem do raju. I jedna pani mówi, ale tego ksiądz chyba nie będzie głosił w kościele. Bo ludzie przestaną chodzić do kościoła, bo się tym zgorszą. Bo oni się starają, bo oni przychodzą, bo oni wypełniają przykazania, bo oni usiłują, robią coś. To skoro zbawienie można otrzymać za darmo, to po co chodzić do kościoła? Tak rozumiemy nasze bycie w kościele? To było gorszące dla Żydów. Bywa gorszące dla nas. Chyba że zaczynam rozumieć, że jestem przeklęty przez prawo i nie dam rady moją silną wolą zbawić się w oparciu o moje uczynki. I że na końcu mojego życia nie staję przed sądem Ozyrysa, który tutaj kładzie dobre uczynki, tu kładzie wymagania i patrzy, co się przeważy, czy złe uczynki. Nie tak wygląda zbawienie, wypłacenie nam należności. I to obwieszcza święty Paweł, że usprawiedliwienie, którego nie mogło przynieść prawo, ono przychodzi inną drogą, jako dar darmodany, przez łaskę. Ale najpierw musiała się dopełnić czeluść naszych grzechów, abyśmy zrozumieli, dokąd prowadzi nasze życie bez łaski, że ono prowadzi do śmierci. I śmierć Jezusa Chrystusa okazuje się przewidziana przez Pana i okazała się konieczna, abyśmy patrząc na Niego, na tego, któregośmy przebodli, mogli zrozumieć, że zapłatą za grzechy jest śmierć. A On, jedyny, który miał powód do chlubienia się wypełnieniem prawa, przyjął na siebie jedną, jedyną sytuację, dzięki której mógł być przeklęty przez prawo. Nie mógł być przeklęty przez prawo ze względu na nieprzestrzeganie przykazań. Nie mógł być przeklęty przez prawo, bo kochał Boga całym sercem, z całej duszy, ze wszystkich sił, ze wszystkich myśli. Nie mógł być przeklęty przez prawo, więc znalazł jedną sytuację, w której prawo go przeklęło.
Przeklęty każdy powieszony na drzewie, mówi Pismo. Nie było w tym jego grzechu, ale dopełniło się przekleństwo. I wziął na siebie przekleństwo prawa On, który w żaden inny sposób na wyrok nie zasługiwał, po to, żebym ja uznał siebie za przeklętego przez prawo. I żebym przestał się łudzić. I żebym razem z Chrystusem wiszącym na krzyżu i pogrzebanym uznał, że słuszny jest ten wyrok na mnie. I żebym zjednoczył się z Nim konającym w Jego śmierci, uznał, że muszę być pogrzebany i że sprawiedliwy jest Bóg, który taki wyrok wydał na mnie przez prawo. I w ten sposób On, Chrystus Pan, objawił nam prawdę o nas, dokąd zmierza to nasze życie, samo z siebie. A jednocześnie dokonał tego aktu w posłuszeństwie Ojcu, biorąc te wszystkie nasze niewypełnione testy na siebie. Nasze zapisy dłużne wziął od nas, pozbierał, daj mi twój, ile ty jesteś winien swemu Panu? 50, dawaj mi ten twój. On, jak ten niegodziwy rządca, niegodziwy w oczach patrzących naokoło, pozbierał. Ksiądz biskup ile tam jest winien, prawda? Proszę, tu ile winien. Skreślił zapis dłużny obciążający nas naszymi przestępstwami, naszymi długami, przygwoździwszy go do krzyża. Gdyby to był finał, mielibyśmy tylko jeszcze jeden największy grzech na naszym koncie i byłoby przypieczętowane nasze przeznaczenie jako tych, którzy odrzucili Pana. Ale Ojciec wejrzał na swojego Syna i wskrzesił Go z martwych. A wskrzesił Go z martwych nie dlatego, że nie mógł żyć bez tego wskrzeszenia, bo Jezus mógł żyć bez tego wskrzeszenia, bo jest Synem Bożym. On nie potrzebował zmartwychwstać, żeby żyć, bo jest Synem Bożym odwiecznie żyjącym. On zmartwychwstał dla naszego usprawiedliwienia. On zmartwychwstał, żeby nie ciążył na nas wyrok za Jego śmierć. I dzięki zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa, ja, który byłem już na szafocie, ja, na którym powinien zostać wykonany wyrok za śmierć Mesjasza, ja zostałem usprawiedliwiony. Jak? Bo On stanął żywy i powiedział: stop! Nie może zostać zabity za moją śmierć, ponieważ ja żyję.
Żyję, jestem tu i moje życie jest przebaczeniem. Tak jak stanął w wieczerniku pośród apostołów i mówi: pokój wam, weźmijcie ducha na odpuszczenie grzechów. Prawo kazałoby mnie tym okrutniej zabić, ale życie Chrystusa przynosi mi usprawiedliwienie. On zmartwychwstały. I nasza sytuacja kompletnie się odmienia. Czy w związku z tym będę grzeszył? Żadną miarą, powie święty Paweł. Czy w związku z tym, że łaskę mogę otrzymać za darmo, przestanę się angażować we współpracę z łaską? Żadną miarą. Ale przestanę się puszyć, przestanę się pysznić, przestanę się wynosić nad innych. Uwielbiajmy Pana, który tak wspaniale swoją łaskę nam okazał, który wykorzystał naszą grzeszność na korzyść naszego własnego zbawienia, żeby ona była dla nas lekcją, że zbawienie przychodzi jako dar darmo dany z wysoka. Śpiewajmy zatem teraz nasze uwielbienie Panu, wychwalajmy Go jako żywego, obecnego pośród nas, który za nasze grzechy umarł, ale jest tu obecny, żyje, abyśmy mogli nasze życie oprzeć nie na oskarżeniach, nie na wyrokach ciążących na nas, ale na dekrecie ułaskawiającym, na dekrecie łaski, żebyśmy mogli budować życie na łasce, a nie na winie, żebyśmy mogli budować dom oparty o łaskę, a nie więzienie oparte o wyroki. Powstańmy i módlmy się.